Dzisiaj spotykamy się w grze o nazwie Kill the Crows. Jest to gra typu western w dwa D. Na płaskiej mapie gramy sobie tutaj taką kobietą pół zarażoną. Nie znam fabuły tej gry, więc wam jakby tego nie powiem. Ale tak z ogłoszeń jeszcze takich małych parafialnych muszę was poinformować, że w najbliższym czasie nie będę w stanie nagrywać wam filmów, więc prawdopodobnie do końca maja nic się nie pojawi. Tak a propos, do czasu aż wrócę na YouTube, chciałbym was zaprosić na mój drugi kanał, którym zarządzam wraz z kilkoma znajomymi. Jest to oczywiście kanał Tawerna. Filmy na nim będą pojawiać się mniej więcej dwa tygodniowo przez najbliższy miesiąc, także jeśli lubicie mój kanał, no to zachęcam was, żeby wpaść też tam, ze względu, że tam mam spory zapas filmów i będą one naprawdę ciekawe. Warte zobaczenia. Zagramy sobie tutaj rewolwerem. Zaczniemy od tego początkowego. Moim ulubionym tutaj paktem jest chyba Growing Hatred, chociaż to jest jakie? A to może przenikać przez ściany, ale weźmiemy sobie to. Pasywna jest taka, że szybciej możemy dodżować i funkcja oil możemy strzelać podczas dodżowania, więc to się bardzo dobrze z tym łączy. No i sobie w ten oto sposób zagramy mecza. Oczywiście gra jest mega fajna, osobiście bardzo lubię w to grać. Sobie można poćwiczyć aima w ten sposób całkiem dobrze. Mamy już tutaj, jak widzicie, dwa paski, czyli znaczy to tyle, że możemy używać naszej umiejętności. Ten oto tutaj kruk to jest snajper. On trochę musi do nas pocelować, żeby zacząć strzelać. Spróbuję ich wyprowadzić na pole. Ok. Od razu po tym strzale zaczęliśmy przeładowywać, jak widzicie. Tutaj jest taki grubasek. Jego się całkiem łatwo zabija. Pod warunkiem, że się przeżyje oczywiście. A żeby to zrobić, no to musimy oczywiście trafić wszystkie kule. Najlepiej sfokusować tego jastrzębia snajpera, bo jest on zazwyczaj największym problemem, bo strzela najszybciej.
Kurde, ile ich tu się nazbierało. W sensie, wiem, że ich zawsze jest dużo, ale zazwyczaj wychodziło mi to dużo szybciej. Teraz kró- krótko dość gram, bo miałem przerwę dłuższą od tej gry. I w zasadzie mogę powiedzieć, że gram w tą grę od kiedy ją włączyłem pięć minut temu. Spróbujemy w ten sposób. I teraz jest boss. Boss jest stosunkowo łatwy do zabicia, w sensie jak ma się doświadczenie, jakiekolwiek przynajmniej. Musimy tutaj jeden, dwa, drugi kruk, przewrót i jesteśmy tutaj skończeni z nim. Nienawidzę tej rundy, bo tutaj biegają takie krukojady i one mnie tak denerwują niesamowicie, bo one wybuchają. Są tak niesamowicie uciążliwe, że po prostu no nie mogę z nimi czasem. Spróbujmy w ten sposób. No ważne jest, żeby wiedzieć też, kiedy tego używać, bo czasem zdarza się, że po prostu nie powinniśmy tego użyć, a używamy i to się źle dla nas kończy. Przeważnie. W sensie dla mnie rzadko, bo ja po prostu umiem w to grać w miarę, ale różnie to bywa, wiadomo. Powiem wam, że chyba nigdy nie doszedłem jeszcze do czwartego bossa. Najbardziej nienawidzę też tych strzelających. Oj, umarliśmy w końcu. No cóż mogę na to poradzić. Możemy zmienić sobie loadout na przykład na Crimsona. To jest całkiem spoko, bo przeładowanie jest na raz. Więc musimy spalić te osiem pocisków i potem przeładowujemy bardzo szybko. No, szybko przeładowywaliśmy wszystko, wszystkie tutaj naboje, mega fajnie. Mam nadzieję, że przynajmniej do drugiego bossa dojdziemy w tym odcinku. Jeśli nie, no to szkoda, ale jest to dość niełatwa gra, więc nie zdziwi mnie, jeżeli się nam to nie uda.
Szybkie przeładowanie. Oczywiście możemy przeładowywać też w trakcie, jak nas nic nie goni. Jest to nawet, możemy powiedzieć, że na, od nas oczekiwane. To było niepotrzebne przeładowanie mega, ale już trudno się. Ile nam tego jeszcze zostało? No jeszcze kilka, jeden raptem. Znowu jesteśmy na bossie krukowym. Nie pokazywałem tej cutscenki, to mogę w sumie pokazać. On zawsze sobie odlatuje, dlatego ja lubię sobie od razu szybko jakby ściągnąć to, bo wtedy mogę, zostaje mi wtedy tylko jeden kruk. W tej rundzie ważne jest, żeby oszczędzać te naboje w jakiś sposób. Dobra, dostaliśmy już dwadzieścia? Jak szybko nam to zleciało tym razem. A to dobrze bardzo, bo kurde, było blisko, by nas zarąbał ten typiarz w czerwonej koszuli. Mega blisko było. Spróbujmy to zagrać w ten sposób. Dodge. Dobra. Udało się, przynajmniej tyle. Wybuchło. Nie zauważyłem go. Niestety. No ale cóż poradzę. Kolejna broń. Pocket Cannon. Jest to coś jak uppercut w Hunt Showdown. Przenika on przez jednostki. No i ma mega mocny wystrzał.
Mega mocny pocisk, ale niestety bardzo tutaj wolno się przeładowuje. Jest to oczywiście minus tej broni, chociaż osobiście ją lubię. W sumie mogłem wziąć do tego nawet inny pakt. Jak tak teraz myślę, to było to by bardzo przydatne. Ale nie będę się zabijał sam, bo po prostu nie lubię tego robić. Szybkie rozstrzelanie kogo tam mogliśmy. No i lecimy dalej. Kocham takie hordy w tej broni, bo jest to mega łatwe do zabicia to wszystko. No i ostatni tutaj ziomeczek, teraz boss. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Klasycznie udało mi się pierwszą wronę, przeskok i zabójstwo. Mega łatwy boss, ale nie na początku. Na początku czasem trzeba się z nim poszamotać. Ała. Właśnie dlatego wydaje mi się, że lepiej by było, gdybym wziął zupełnie inny pakt na tą broń, ale zapomniałem o tym. Royal tego możemy w sumie też sobie chyba wziąć ten pakt. Albo przez ściany, to jest lepsze. Bullet constant, coś tam. To będzie dużo lepsze. Tutaj mamy shotguna. Dodatkowy tutaj ym, pocisk, że jak nie mamy nic, to możemy jeszcze strzelić z tego shotguna. Mega przydatna umiejętność. Z tym, że on się trochę długo ładuje, ale nie jest to jakieś bardzo uciążliwe.
Ja jedynym, moja jedyna, największa wada w tej grze to fakt, że zapominam korzystać z tego shutdowna. A powinienem dużo częściej niż używać. Fuck. Nie trafiłem. Jeszcze jeden do kolekcji i mamy wszystko, co było niezbędne. Czasem właśnie tutaj zamiast przeładowywać broń, opłaca się zwyczajnie użyć tej umiejętności. No chociaż czasem się po prostu nie trafia, to wiadomo. No kurczę, dużo ich tu jest. Dużo, bardzo za dużo tu przyszło. Ich nawet. Dobra, musimy to ogarnąć w inny sposób. No nie. Nie trafiłem. Nie trafiłem tak, jak planowałem bynajmniej. Ale dobra, i tak się udało. No i szybciutko zgarniamy bossa. Łatwizna. I skąd wymie... O, jest wybuszek. On jest spoko, bo on zabija jednocześnie swoich, jak i mnie. Więc poniekąd mogę go używać jako granat. Czasem się przydaje naprawdę, więc... To takie też czyszczenie odbijającym się pociskiem jest przydatne. Ała. W końcu mnie zabili.
Caught in the crossfire. Caught in the crossfire. Caught in the crossfire. Caught in the crossfire.